A Z S U M C S wygrywa dzisiaj z zespołem Futsal Team Brzeg cztery do zera. Czy Pana zdaniem ta dzisiejsza Wasza porażka to efekt tej bardzo długiej podróży, czy może jakieś inne czynniki, typowo forma dnia, czy jakieś inne elementy zadecydowały o tak wysokiej i zaskakującej dość porażce?
Forma podróży na pewno, no. Przyjechaliśmy wczoraj, spaliśmy dzięki współpracy właśnie z A Z S-em w fajnym hotelu. Przygotowani byliśmy, wydawało się w stu procentach. Natomiast e, A Z S widać odrobił lekcję bardzo dobrze. E, skuteczność dzisiaj zdecydowanie po stronie gospodarzy. Bramkarz gospodarzy wytrzymał dzisiaj cuda. Nie wiem, czy mecz życia, na pewno jeden z najlepszych meczów, jaki rozegrał, trzeba mu przyznać. No nasze takie błędy typowo futsalowe przy stałych fragmentach, bramki, które moim zdaniem nie powinny paść. Nie wiem, będziemy analizować. Natomiast no, nie, nie szukałbym tutaj e, jakiejś innej przyczyny, tylko po prostu dzisiaj gospodarze zasłużyli na tę wygraną.
Artur, dzisiaj dość zaskakujące zwycięstwo waszego zespołu, bo wydaje mi się, że rozmiary wygranej cztery do zera chyba samych Was też zaskoczyły.
Zaskoczyło na pewno, natomiast wygrana zasłużona, jak było widać, drużyna była układana w znakomity sposób, e, zmotywowana, to było ważne. E, praca na boisku e, wspaniała i praca e, zawodników na ławce też, to, to jest właśnie to, żyli, żyli wszyscy i cieszymy się, że coraz więcej również kibiców przychodzi. Chcieliśmy dać im tą radość. Mamy nadzieję, że spełniliśmy, że tak powiem, obietnice, które powiedzieliśmy, że będziemy zostawiali serce, serce na, na boisku. Dzisiaj, dzisiaj to było widać i, i znakomity, znakomity Szafrański i znakomity Parzyszek. No, no, no w ogóle drużyna, drużyna dzisiaj zagrała wzorcowo.
Czy pokonanie lidera przez A Z S U M C S pokazuje, że liga jest bardzo wyrównana, czy, czy jednak po prostu drużyna Brzegu troszeczkę na wyrost była na pierwszym miejscu przed tą kolejką w tabeli?
Teraz już tak naprawdę sam zaczynam wątpić, czy ta liga jest wyrównana, czy naprawdę, czy, czy, czy niektórzy na początku źle startują, a później zaczyna być coraz lepiej. Ale myślę, że, że, że nie ma tutaj jakiejś takiej drużyny, no przykład Siemianowic, prawda? Na początku poszli, wystrzelili, natomiast później no, no, gdzieś, gdzieś kryzys się mocno, mocno wdarł. Może, może i tak można powiedzieć, że ta, drużyna, że ta liga jest wyrównana, natomiast, natomiast mam nadzieję, że my jako drużyna będziemy coraz, coraz mocniej i, i, i po tym meczu mam nadzieję, że, że nie zwariujemy, e, że tak powiem, ze szczęścia i będziemy twardo stąpali e, po ziemi. Ważne jest to, te ważne trzy punkty, bo, bo nie odskakuje nam ani lider, ani, ani czołówka i, i to, co mówiliśmy na początku, być może trzeba będzie z, troszkę zmienić zdanie, że może, może nie pierwsza piątka, nie pierwsza szóstka, a może pierwsza trójka.
No właśnie, dzisiaj cztery do zera. Wy wspomniałeś tutaj o, o Adrianie Parzyszku, o Mateuszu Szafrańskim. Myślę, że dzisiaj też Sporo trzeba poświęcić słowa kolektywowi, całemu zespołowi, bo rzeczywiście wszystko to dobrze fu- funkcjonowało. Czy zaryzykujesz stwierdzenie, że był to wasz najlepszy mecz w tym sezonie?
Myślę, że tak, na, na pewno. Na pewno to był najlepszy mecz w sezonie, świetnie poukładany zespół przez mm, e, trenera Tarkowskiego. E, wszyscy dawali z siebie tyle, ile, ile mogli, a nawet niektórzy najprawdopodobniej więcej, ile, ile myśleli, że mogą dać. Dali, dali fantastyczne, fantastyczne zawody. No super, no to, to, to tylko do podziękowania kibiców za, za fantastyczny mecz. Ci, którzy się znają, trenerów piłkarskich, futsalowych, to samo mówi za siebie.